Kurwa, taka piękna piosenka, kurwa, tak dawno tej nie słyszałem, ten Szaggi to dobry youtuber. Ma talent muzyczny, ten Vaari, co z nim śpiewa, to też bardzo ładnie.
Okej.
A później jak ktoś dzwoni. Ile?
Okej. Okej, to idź.
Kurwa, to jest
<laughs> Janusz, co ci się stało?
Zgadnij, co dzwonił.
Nie, kto?
Andrzej Duda Weto.
Raczej nie.
Dobra, żartowałem. Doktor Kleiner zaprosił nas do swojej... Kurwa, ale mi się głos zmienił.
No właśnie.
Doktor Kleiner, mutację, bo przepraszam.
<laughs> Tak, tak.
Znaczy Janusz chyba nie ja. Kurwa, to jestem Janusz, dobra.
No tak, tak, no już do rzeczy.
Doktor Kleiner zaprosił nas do swojego laboratorium.
Okej.
Więc idziemy. To znaczy nie wiem, na kiedy nas zaprosił, ale idziemy teraz, bo nie chcę się spóźnić. Kurwa, no co ja to będę?
Ej, no czekaj, nie to, nie winną, przecież my tutaj drzwiami wychodzimy.
No tak.
A tak w zasadzie, no to po co nas tutaj Kleiner zwał?
Nie wiem ile siku.
Okej, no to dołączysz potem, tak?
Nie.
Okej.
No halo, halo, panowie, panowie, o, witam, witam, tak, to ja.
Pan Kleiner?
Wezwałem was tutaj.
Zapomniał pan chyba czego.
A, no tak. Pan, przepraszam, przełączę się trochę w przyszłość. Kurwa, a jestem.
Janusz?
Kurwa, za daleko. Poczekaj.
O nie, Janusz był Kleiner. Trochę... O.
Teraz lepiej?
Tak, tylko dlaczego? Czy pan kiedyś był jakąś stripteaserką? Dobra, nieważne.
Teraz lepiej?
Tak, dobra. Nie, białe.
A może lepiej? Ale ja trochę pobrudziłem i mam teraz takie ekri.
Dobra, trudno. Chodźmy. No to tak, niech pan mnie odprowadza, dobra? No to...
To znaczy nie, to pan miał mnie oprowadzać. A, to zapraszam, no tak.
<laughs> A w ogóle po co mnie pan tutaj wezwał? Pan ma jakieś wezwanie z Januszem, a Janusza nie ma, bo poszedł cię wysikać. Chyba winda nie działa.
To nie tutaj. To nie tutaj.
Dobra? Chyba też nie tutaj.
Tutaj też nie. Tu są jakieś gwiezdne wrota, ale to nie o to mi chodzi.
Pan nie A, no nie działałem, tak?
O właśnie, chwila, no tak. Wezwałem was, bo nie działają.
A, i co, mamy naprawić?
Ale teraz... Nie, teraz można po prostu sobie wejść.
Wcześniej nie można było. I pan zobaczy, to jest taka magiczna sztuczka, bo wchodzę i jestem lat młodszy.
A, okej. Co? Nic z tego już nie rozumiem, dobra.
Patrz. A teraz wychodzę i jestem 10 lat młodszy.
Dobra, ale... Niech pan bierze nowe ubranie, bo panu się pobrudziło na różowo.
O kurwa. Już, już, chwila.
Gdzie ja to mam w kieszeni? Ja pan wygląda, jakby pan się zesrał.
Proszę. A no tak, rzeczywiście. Wyjąłem to przecież z dupy.
<laughs>
Taki zielony, elegancki.
Dobra, niech będzie zielony. Ale o co chodzi?
A jak niech będzie, to nie. Wie pan co?
No, mamy coś naprawić w tym portalu, czy coś?
Ja się zamieniam w psuch. Dobra, no to tak. Pan...
Piesełek 1, 2, 3?
Wiesz co, chyba mama mi nie pozwoli teraz grać.
Aaaa! Halo!
Co tu się dzieje?
Halo! O, Golec, dobrze, że cię znalazłem.
O co chodzi?
Słuchaj, bo... Kurde, klony mi pouciekały. Jakiś pies też mi uciekł.
A, to chyba w tamtą, ale dobra, nieważne, to potem...
Okej, dzięki.
<laughs> Nie, chwileczkę. Zanim pan dogoni, no to... W jakim wezwaniu mi pan wezwał? Stop. Bardzo was przepraszam, że Vaari był w tym odcinku pijany.
No bo tak, chciałem ci pokazać.
Tak się nie mówi chyba, o co chodzi. Mhm.
Tam mamy Gwiezdne Wrota.
Mhm. No.
I ogólnie coś się popsuło.
Mam naprawić, tak?
Nie, masz popatrzeć.
A, okej.
Jeszcze tak tylko 2 godziny.
A, to ty...
A gdzie jest Janusz?
A, no. Wiesz co, on poszedł na siku. No to może ja się będę patrzył w to, a ty może idź sobie tam goń ze swój klon.
Wiesz co, no tak, lepiej tak. O kurwa. Ale było kups.
Co?
O, jakieś guziczki.
Janusz?
O.
Janusz, a słyszysz mnie?
Halo, o Golec. Halo, halo, słyszysz?
O tak. Halo, halo. Tak, słyszę.
Halo, halo,
Halo! A, czekaj, to może ja lepiej tam pójdę do ciebie, co nie?
halo. Co? O, nie słyszę.
Pójdę tam do ciebie!
Nie słyszę.
Pójdę do ciebie!
Ty, coś się wciąga.
<gasps> Nie! Portal nie wciąga, pomóż!
Nie.
Pomóż, Janusz!
Idę.
O kurna. Gdzie ja jestem?
Janusz?
Przepraszam, kurwa.
Janusz, musisz mi pomóc!
Kurwa.
Czekaj, musimy pogadać, czekaj, czekaj.
Ała! Załamałem sobie nogę.
Czekaj,
Kurwa.
czekaj, my nie mamy kości w tej grze. Ej, Janusz! Czekaj, dzieje się coś dziwnego, chodź za mną.
O.
Musimy coś, o czymś porozmawiać. Janusz, który mamy rok w ogóle?
Jak to kurwa, który? Mamy 2018.
Co?
Tak, a co?
Janusz, musisz mi pomóc. Słuchaj, opowiem ci wszystko po kolei. Więc tak.
Nie.
Naprawdę mnie olewasz?
No dobra, mów. No mów, mów.
Janusz, muszę się przyznać. Przychodzę z przyszłości.
No. I chuj mnie to interesuje.
No jak cię co interesuje?
Kłamiesz.
Jestem z kwietnia, naprawdę, 2019.
Tak?
Muszę ci opowiedzieć. Słuchaj, 20, nie pamiętam który, 20 któryś kwietnia, byliśmy sobie normalnie w apartamencie i dostaliśmy cynk od doktora Kleinera, że mamy przyjść i popatrzeć na portal, który zbudował, ale nie działał. I wtedy przyszedłeś ty, odpaliłeś portal i mnie wciągał i się obudziłem tutaj.
Nie wierzę ci.
Naprawdę, serio. Musisz mi pomóc odnaleźć doktora Kleinera i
Zostaw mnie.
musimy...
Zostaw mnie.
Janusz, co ci się stało?
Zostaw mnie, kurwa, w spokoju.
Dobra. Dobra, Janusz, to
Na koni.
ja poszukam Kleinera sam.
Mój koniczek. Walę konia.
Ech. Może tutaj coś znajdę pożytecznego, muszę go znaleźć. Janusz? Janusz, czekaj. Jezu. Gdzie? Co? Znowu jakieś mi... O nie. Rozumiem. Przemieszczam się między odcinkami. To jest odcinek trzeci z McDonald's. Nowa praca Janusza. Ech. O, jest Janusz. Halo, Janusz!
Numerek trzeci poproszę, numerek trzeci.
Janusz!
O kurwa. Co?
Musisz mi pomóc.
W czym?
Który to jest ten? Który to jest miesiąc teraz? No, nieważne.
Nie wiem.
Czy po prostu...
Nie wiem.
Dobra, nieważne o miesiąc. Czy po prostu ten... Czy przed chwilą pracowałeś na stacji benzynowej?
Tak, a co?
Jeżeli to my tutaj byliśmy. No to chodzi o to, że... Dobra, słuchaj, od początku.
To wyszedłeś przed chwilą z hamburgerem, po co wracasz?
Słuchaj, musisz mi uwierzyć.
Nie.
Słuchaj, zaczekaj. Nie, nie, tylko mi wysłuchaj. Wysłuchaj mnie tylko. Więc tak. Ja przychodzę z przyszłości, Z kwietnia 2019.
No i co?
No i dostaliśmy pewnego dnia list od Kleinera, że mamy się popatrzeć na portal, który nie działa. Po czym ty uruchomiłeś portal i mnie wessało. I teraz przed chwilą obudziłem się w odcinku drugim, kiedy ty pracowałeś na budowie i nagle się G-Man przede mną pojawił i nagle nie wiem, co się stało i się tutaj ten obudziłem.
Wyliśmy pod ogonkiem.
A, Janusz, musisz mi pomóc się stąd wydostać.
Nie. Jak?
Musimy znaleźć doktora Kleinera i musimy ten aktywować portal i miejmy nadzieję na to, że...
Kurwa, nie, stop! Stop! Szybko do biura, ja się spóźnię.
Ale chodź do toalety najpierw. Musimy sobie jeszcze siku. Chodź.
Nie.
A, Janusz, daję do pracy.
Dobra, kurwa, wsiadamy do ciężarówki.
Dobra. To mogę ja prowadzić. Janusz?
Ryż i słońce.
Ech. Boże, gdzie teraz je... No nie, znowu. Janusz? Janusz, co ty robisz?
Palę beczki.
A, okej. Okay. Dość sporo ich tam.
Trochę.
Dobra, nieważne. Janusz, który to jest kwietnia?
20. A co?
O, super, zarąbiście. Słuchaj, czy zastanawiasz się w ogóle, skąd stamtąd przyszedłem? Stąd? Z tej...
Nie wiem, spałeś tam jak zawsze?
Człowieku, mamy dom, my śpimy w domu, a nie w budynku. Dobra, nieważne. Janusz, musisz mi pomóc. Janusz, możemy latać.
Poczekaj, wspinam się.
A! Ja też muszę się wspiąć.
Ja jestem mapą, ja się umiem wspinać.
Ale ja ćwiczyłem parkour.
Kurwa.
O!
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
<laughs> Co? Dobra, Janusz.
Przepraszam.
Muszę ci coś opowiedzieć tak w skrócie, bo już tłumaczę to czwartemu Januszowi.
Nie, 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 nie. Nie, cicho.
Co?
Mów teraz.
A! A!
To kurwa, co ty zrobiłeś? Teraz się pali karton. Kurwa.
A, Janusz, musisz mi pomóc.
Nie, idź stąd, idź stąd.
Musisz! Musisz! Ogarnij się w końcu, włącz mózg!
No co chcesz? Co chcesz?
Słuchaj, dzisiaj nie wiem, po pracy przyjdzie do nas doktor do nas, nie, w zasadzie to był list, bo już nie pamiętam sam. To był list, który wzywał nas do doktora Kleinera i słuchaj, nie wiesz, do portalu, który zbudował i który nie działał. Początkowo tak, jak byliśmy w tym miejscu, od początku, czekaj, bo się zamyśliłem. Dobra, sorry, jestem podekscytowany. I w zasadzie zdziwiony. I czemu rzucasz lodówki?
Ej, bo mi się beczki skończyły.
A, dobra, słuchaj, jak byliśmy w tym miejscu, gdzie doktora Kleinera, portal, uruchomiłeś portal i mnie wessał. I po chwili obudziłem się, jak mnie wessał, obudziłem się w drugim odcinku Janusza i Golca i potem, kiedy mi nie uwierzyłeś, że wpadłem do tego portalu, pojawił się G-Man, agent G-Man i nagle wszystko stało się czarne. Po chwili obudziłem się w trzecim odcinku i po chwili Janusz wszedł do ciężarówki. Patrzę, w ciężarówce nikogo nie ma, za mną a znowu agent G-Man. Nie wiem dlaczego w różowym stroju, nie wiem, ale i teraz się obudziłem tutaj i patrzę, rzucasz beczki. Musisz mi pomóc odnaleźć doktora Kleinera i musimy spróbować odpalić ten portal i wrócić do mojego wymiaru, bo tutaj się mogą naprawić. Jeżeli spotkamy Golca z tego wymiaru, no to mamy przesrane.
Ale niestety
Janusz, u ciebie wichura jest, weź.
to ja jestem twoim bratem. W sumie jestem tobą z tego wymiaru.
Nieprawda. <laughs> Janusz, pomożesz mi odnaleźć doktora Kleinera?
Dobra, pomogę ci coś takiego.
No, musimy iść do naszego apartamentu.
Oczywiście. Za mną. Kurwa. Teraz się muszę wspinać.
No też.
O kurwa.
A, Janusz. Zaraz powinien doktor Kleiner zadzwonić telefonem. Mówiłem ci coś tam, że list, ale zapomniałem, że jednak telefonem.
Ej, wiesz co, kurwa, powiem ci, że ten nowy teledysk Shaggy'ego to jest gówniany, miłość w Zakopanem lepsza.
Dokładnie. A.
O, słyszysz, dzwoni coś, idę.
Mówię, Kleiner.
Vaari!
Co jest?
Vaari!
Co?
To rzeczywiście był Kleiner, ale to nie jedyne, co mam ci do powiedzenia.
No, co?
Tak naprawdę to ja jestem tobą.
Nie! Nie!
Tak.
A teraz ja mam ci coś do powiedzenia. To ja byłem tobą! <laughs>
A tak naprawdę to ja byłem nim.
O nie! A tak naprawdę to ja byłem nim!
A ja byłem nim.
No siema, tak naprawdę to ja. Moje prawdziwe wcielenie. Fajnie się z tobą zabawiłem, co? Tak się kurde biegałeś za tymi portalami, że normalnie.
Dobra. Już widzę minusy tego wymiaru.
<laughs> Ale to jest ciągle ten sam wymiar, zostałeś sprankowany! Chodź, Janusz, chodź, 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 zobacz, jak się sprankował.
Kurwa, żeśmy się sprankowali.
O!
Idę sobie.
No, chodźmy już do tego portalu. Chodź do windy. Janusz, chodź do tego, tam, do tego miejsca.
Ej, poczekaj, otwieram drzwi. Kluczyk nie działa. O.
O. Janusz, ty znasz się na tej elektronice?
Tak, muszę iść do toalety.
Tak jak wcześniej. W ogóle... Zaraz.
Co?
W tamtej rzeczywistości poszedłeś w tą stronę do toalety.
Ale tam jest panel główny.
Skąd ty to wiesz? A, nie będę pytał, ten wymiar jest inny. Dobra, po prostu musisz mi... Dobra, ty idź tam do toalety. Zaraz Kleiner przyjdzie. Janusz, ale tam jest portal.
Ja tędy szedłem. I jakbyś się pytał, skąd wiem, że tędy szedłem, to już ci mówię. Bo tak naprawdę to ja
<laughs> Jestem tobą?
jestem mną.
No halo, halo, halo. Gdzie jesteście? Na dole.
Tak, jesteś głupim klonem. Chodź, chodź. Zapomniał pan przebrania, niech pan się wali.
I co? A, chwila.
A, no.
Chwila. Chwila. Wolę jasny róż.
A potrafisz się przeteleportować? Znaczy, w przyszłość potrafisz się ten zmienić? Coś tam?
Tak, oczywiście. Psiu! Przyszłość.
Nie o to mi chodzi.
<laughs> O co panu chodzi?
Dobra, myśmy już to za sobą.
Ale co? No ja jestem za tobą.
Dobra, bawimy się w grę. Spadaj sobie stąd, tam.
Gdzie?
Tam.
Ała, moje oczy, nic nie widzę, gdzie ja mam iść? Ała, moje oczy. Ała. O, dzień dobry.
Dobra, chodź, chodź w tą stronę, tutaj gdzie biegam.
Ale pan jest przystojny.
A, może mieć to za... Dobra, po prostu idź sobie.
Gdzie?
Za tobą?
Tam?
Tak.
Pójdę moonwalkiem. Tu, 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 tu.
Dobra.
I myk w przyszłość.
Co jest? O, pan Kleiner.
O, cześć. Cześć.
Co robisz? Czekaj.
Macham rękoma i szukam moich klonów, bo mi uciekł.
A, no tak, szukasz klonów. Ej, musisz mi pomóc!
Nie.
Tak!
To ty mi pomóż znaleźć klony.
Dobra, pomogę ci znaleźć klony, jeżeli pomożesz mi w jednej rzeczy.
Nie.
No dobra, to idź tam szukaj klonów. Ten portal nie działa?
A w czym ci pomóc?
No, muszę uruchomić ten portal.
Nie, on działa.
Uruchomisz?
On działa.
Zgubiłem się w czasoprzestrzeni i muszę wracać do mojego wymiaru.
Okej.
Mój wymiar...
Skąd ty znasz takie mądre słowa, dziewczynko?
Po pierwsze, jestem chłopcem, a po drugie... Wiesz co, już byłem w innym wymiarze i mnie ten portal wessał, bo ta głupia małpa tutaj przyszła i mnie wessała tym portalem i się...
Cześć, młody chłopcze.
No, idź sobie tam słuchaj klonów.
Dobra, to włączę ci portal.
Tak, tak.
Najpierw cię wymasuję.
Nie, dobra.
Chodź, to... Ale do portalu trzeba masaż, żeby się czasoprzestrzeń nie zaginała.
No, to...
Trzeba wyprostować. Już. Albo jeszcze. Już. Albo wie pan co? Rozmyśliłem się. Pomogę panu. Proszę podejść za żółto-czarną linię.
Niech pan pamięta. Wymiar... <gasps> Wymiar 6-9!
I proszę. Nie, wymiar 3D. Bo dupa dziwki koks. Fajne, co nie?
No.
Sam to wymyśliłem. A, jeden guzik, przepraszam. I widzicie pan, otworzyło się.
Wsysa mnie... Nas wsysa.
Zapraszam.
Wsysa...
Nie wsysa. Nie wsysa. To po prostu... Widzi pan, wydaje się, że jesteśmy w Egipcie, ale tak naprawdę jest pan w swojej rzeczywistości. Teraz wystarczy tylko się przenieść w przyszłość.
A, dobra.
A, tutaj klikamy guziczek.
A!
Śmigus dyngus, kurwa.
Janusz... O Jezu!
O kurwa.
Uciekaj!
Zapomniałem, że to benzyna.
No ale się pali. Dobra, już. Janusz! Który dzisiaj mamy dzień?
22 kwietnia.
Jest! Wróciłem do swojego wymiaru, na pewno to jest...
Tak. Przecież cię oblewam.
A! Palę się!
I co ty gadasz o jakichś wymiarach? Spałeś 2 dni. Na Wielkanocy ci nie było.
Co? Co?
Tak. Spałeś 3 dni, kurwa. Kurwa, palę się. Albo nie, jednak nie.
Aha, bo na imprezie tamtej zasnąłem, ta?
Tak. Oczywiście.
O Jezu, Janusz, gdybyś ty wiedział, jaki ja sen miałem.